Znaczy mój rower to nic ciekawego, tak naprawdę zwykła szosówka i to raczej z tych tańszych, e, aluminiowa, nawet widelec mam aluminiowy, e, ale może jakby wtedy takim jechałem, ale jakbym teraz jechał, to jednak wybrałbym jakiś stalowy rower.
Mhm.
Szosówkę oczywiście, najlepiej z hamulcami tarczowymi, z szerszym zakresem przełożeń e, i wygodniejszą. No mój rower był z, e, może nawet nie gra, ale coś pomiędzy gravelem a szosówką, o coś takiego.
Czyli stalowy gravel. Mhm.
Albo nawet szosówkę stalową, jednak stalowe ramy są wygodniejsze. Ja, ja w miejskich rowerach mam stalowe.
Ale w sensie bardziej się ugina, czy, czy tak?
Tak, o, tak, ona, ona tłumi drgania z e, aluminium. E, aluminium przenosi, e, jest bardzo sztywne, przenosi, przenosi wszystko na, na, na plecki, na ręce, a stal jednak amortyzuje.
Mhm.
Stal.
Dobra, czyli, czyli mówisz tak, ma, miałeś zwykły, standardowy, szosowy, aluminiowy rower.
Tak.
Jeżeli byś teraz jechał, radzisz stal.
Stal, stal.
Super. Co wziąłeś na zapas?
Na zapas do roweru to właściwie tylko dętkę i oponę. Chyba miałem oponę jeszcze z, zapasową, ale nie użyłem.
Mhm.
I no światło drugie. I to był ca- do, do roweru był cały zapas.
Okej, ale coś, coś musiałeś dokupywać po drodze, czy nie? Czy da, dało radę?
Nie, nic, nic. Do, do roweru nic. Nie, tak naprawdę rower się spisał, oprócz tego, że on był za sztywny na tę trasę, to nic się w nim nie popsuło, nawet dętki nie przebiłem na, na jadąc dookoła Polski.
Okej. To trochę szczęścia było.
Było szczęścia, tak, tak, tak. Raz mnie tylko rower wyeliminował, a właściwie nie rower, tylko but mnie wyeliminował z trasy, to na Bałtyk Bieszczady.
Mhm.
Coś się stało z blokiem, że nie chciał się wpiąć w pedał. I no nie, nie było sposobu jechać, bo po prostu noga spadała z pedała i musiałem się wycofać w sumie na parę godzin przed metą.
O,
<laughs> Trochę było po dwóch nocach jazdy.
trochę słabo.
Musiałem się, no niestety, więc... Ale poza tym, no to nic, nawet chyba kapcia nie złapałem nigdy na takiej dłuższej trasie.
No to nieźle. Albo powiedz mi tak, Bałtyk Bieszczady załóżmy.
Aha.
Przejdźmy do tej drugiej trasy, którą wspomniałeś teraz.
Mhm.
Co ty bierzesz ze sobą? Bo o sprzęcie już powiedzieliśmy, ale co ty jeszcze bierzesz ze sobą?
Aha.
Bo wiesz, ja, ja wiem, że taki jest na przykład jest taki credit card endurance, czyli bierzesz kartę kredytową i jedziesz od hotelu do hotelu, no nie? I tam się o ciebie troszczą.
E, no tak.
Ale w takim prawdziwym endurance to, no to bierze się ze sobą jakieś rzeczy, nie?
Tak, znaczy tak naprawdę ubranie głównie. To, to, to no zależy od pogody, ale jak w lecie jeździłem po Polsce, no to była podkoszulka z długim rękawem, taka dobrze oddychająca, bluza i ocieplacze na kolana.
Mhm.
I to było, to, to znaczy to zawsze jest kompromis, bo czym więcej możemy zapewnić sobie tak, że w ogóle nie zmarzniemy, no ale będziemy dużo tych rzeczy tachać.
Okej.
No ja szedłem w drugą stronę, ja się liczyłem z tym, że w nocy będę marzł, ale no miałem dzięki temu troszkę, troszkę mniej rzeczy.
Mhm.
I mhm.
Ale taką torbę miałeś taką bikepackingową, taką pod siodłem?
Tak, tylko podsiodłową takiej średniej wielkości, nic więcej.
Okej.
No, to nawet yy, ja bym, gdybym się do tej torby mieściło jeszcze coś, to bym wziął troszkę więcej rzeczy, ale no, limit torby mnie ograniczał.
Mhm.
Drugiej nie chciałem brać, bo to już dwie rzeczy to już dużo.
E, więc, więc jedną jeździłem.
Dobra, spanie.
Spanie...
Ja wiem, dwie noce nie spałeś, ale to, ale to trwało dłużej, nie?
E, ta, e, <laughs> tak, znaczy tak, no to generalnie na, na dłuższe noclegi zatrzymywałem się w jakichś agroturystykach, tego typu rzeczy, a jak się na, na chwilę chciałem przespać, tak na krótko, to, to na przystankach po prostu.
Okej.
I, i to jest też dobra... Ja, ja na przykład nie czuję się na siłach, żeby się położyć na wygodnym łóżku na dwie trzy godziny, wstać i jechać dalej, więc jeżeli chcę tak zrobić, to się kładę na przystanku, bo wtedy mnie zimno obudzi i muszę, <laughs> muszę wsiąść i pojechać.
A, no to jest, to jest taki, jest jakaś do, całkiem niezła porada, no nie?
Tak, tak, więc tak naprawdę jakbym teraz jechał, to co dwie noce bym sobie zaplanował taki normalny postój, gdzie z łóżkiem, a każdego wieczora, póki jeszcze jest ciepło, nie w nocy, tylko tuż przed zachodem słońca, przes- przespałbym się z godzinkę, może pół godzinki na przystanku autobusowym, żeby w nocy jechać, nie męczyć się, nie, nie, nie walczyć ze snem w nocy, tylko spokojnie sobie jechać.
Aha. Jak wyglądają twoje podczas takiego, takiego dnia, czy tam powiedzmy tych kilku dni, jak jedziesz, jak wygląda twój, że tak powiem, twoja dieta, twój jadłospis? Czy, nie wiem, napychasz się żelami, czy wiesz, bo wiesz, bo jakby są różne szkoły, tak?
Tak.
Jakby nawet jak oglądam jakiś dokument o, o tym, o tym trans, Trans Am, no to jedni biorą, biorą ze sobą jakieś izostary, napychają się jakimiś nie wiadomo jakimi cudami, inni po prostu jedzą pączki w sklepie i popijają to piwem. No nie wiem, jakby chciałem zapytać z twojej perspektywy i z twoich doświadczeń, jak ty robisz i też co byś, co byś polecał na takim długim wyjeździe?
To, to zależy tak naprawdę, bo za, zależy, jeżeli jedziemy na takim, na przykład na Bałtyk Bieszczady, to mamy co kilkadziesiąt kilometrów bufet yy, i tak naprawdę nic nie biorę, ewentualnie jakiś żel na kryzys jeden, może dwa, ale generalnie zjadam to, co jest na bufetach.
Mhm.
Yy, ale tam na bufetach jest duży wybór, więc jakby to, to też ja mam przetestowane, co mi dobrze służy, ale generalnie no to właśnie jakieś najczęściej jakieś bułki, yy, no, to znaczy generalnie dużo owoców zjadam, więc bułki, owoce, tego typu rzeczy.
Bułka i banan.
E, tam są też obiady, tam jest na Bałtyk Bieszczady są e, dwa takie punkty, gdzie jest taki zupełnie obiad e, i są też takie punkty, gdzie też się zdarzy coś cieplejszego, tak?
Mhm.
To nie jest tak, że cały obiad, ale coś tam na ciepło się zje.
A jak nie ma tego bufetu i jedziesz na, nie wiem, trzysta kilometrów, to co bierzesz ze sobą?
Te, na, na trzysta kilometrów, na trzysta kilometrów to, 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 to wezmę jakie, jakieś batoniki takie sportowe, może nie jakieś tam super, nie wiem, tam takie jak używają zawodnicy na, na, na maratonach, coś nawet się, szczerze to się nie znam na takich, e, tylko jakieś takie batoniki z musli kupuję i do tego, no bułkę to nie wezmę ze sobą, bo już nie mam tyle kieszeni, ale Jakiś banan, czy jakiś taki owoc.
Mhm. Jasne. Czyli coś, co się trochę dłużej trawi, nie? Coś, co ma dużo węgli, a, a dłużej się trawi, nie?
Tak, coś, co się dłużej... Tak, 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 bo tak, bo nie może, nie, nie, znaczy nie może być taki kop energetyczny, bo wtedy szybko zejdzie to, jak cukier wzrasta we krwi, to insulina zbija i można sobie odwrotny efekt uzyskać, tylko takie rzeczy, które się długo, czyli złożone węgle i trochę tłuszczu, jeżeli, tylko no to jest trudniej, no bo no, no awokado nie wezmę.
Mhm. Awokado nie weźmiesz, tak?
Jak kupię po drodze, no to fajnie, ale też tak naprawdę rzadko kiedy jest gdzie kupić po drodze.
Mhm. No dobrze, to teraz wiemy już, gdzie spałeś, wiemy, jaki masz sprzęt, wiemy, jak, jak się przygotowujesz. Co mnie jeszcze interesuje, no to i to mnie tak nurtuje, bo ja nigdy tak nie jechałem kilka dni. Chcę, chcę zapytać e, też o to, do czego, do, do czego przejdziemy pewnie w, w kolejnej naszej rozmowie. Czy chciałem zapytać o, o ciuchy.
Mhm.
No bo, bo to są ciuchy, które, kurczę, ty na siebie zakładasz w poniedziałek i podejrzewam, i to zaryzykuję, może tak nie jest, ale podejrzewam, że biorąc pod uwagę to, że to jest, że to jest ściganie i każdy gram się liczy, to nie chcesz wieść na sobą, ze sobą ciuchów na zmianę, no nie?
Tak.
Więc ściągasz te ciuchy z siebie, jak jest piątek, no nie? I teraz chcę zapytać, jak to wygląda tak kondycyjnie, fizjologicznie, wrażeniowo i tak dalej, taka jazda. W sensie, ja nie mówię o ludziach, którzy, którzy jakby obcują z tobą, jak wchodzisz do sklepu czy gdzieś tam, tylko o tobie samym, nie?
No tak, no, że to, to jest też szczęście, jedzie się samemu, więc jakby problem tych ludzi o, odpada. A co prawda w sklepie jest jedna zaleta, bo czasami się rozstępują, nie trzeba w kolejce czekać, ale no to jest taka wątpliwa zaleta. E, no, no niestety tu, tu, tu jest, na, na, jak jechałem dookoła Polski, miałem dwa komplety ciuchów tak naprawdę, przy czym głównie jechałem w tym drugim, bo ten pierwszy mnie trochę poobcierał chyba drugiego czy trzeciego dnia i już jak się przebrałem, tak już zostałem w tym, w tym drugim komplecie. No to było za długo, bo nawet jedno, no to tam wrażenia te zapachowe, ale to, to też, no, głównie jechałem sam, więc nie problem. Ale to, że te, ten materiał już nie działał tak, tak dobrze, on już jak był taki nasiąknięty, to, to się prosił o jakieś upranie, już był taki sztywny, o, o, ocierający, wkładka w spodniach też już taka zbita się zrobiła i dopiero po praniu wróciła do, do normy. Ja też nie miałem wtedy jeszcze, to były jeszcze czasy, kiedy nie zajmowałem się szyciem ciuchów, więc też, e, też się za dobrze na nich nie znałem wtedy, nie, nie miałem jakichś też e, takich lepszych jakościowo, one były takie powiedzmy ze średniej półki. E, podejrzewam, że te, e, znaczy nawet nie podejrzewam, tylko wiem, te, te, te co teraz, ciuchy, które teraz mam, no znacznie lepiej się sprawują. To jednak jest, jest różnica, szczególnie w nocy, jak się mocno przepocę, no to, to taka mokra ścierka nie wisi na plecach, tylko to jednak szybciej schnie i... i...
No tak, ale o tym za chwilę, bo jakby tu mam dużo pytań odnośnie tych ciuchów, bo y, trochę tych ciuchów mam, oczywiście oglądam reklamy, no bo siłą rzeczy one się pojawiają, ale, ale o tym domyślę, że, że w drugim odcinku.
Aha.
Ostatnie pytanie, które mam do ciebie, Co teraz?
Mhm.
Jaki teraz następny wyścig? Co, jak, jakie teraz plany dalej rowerowe?
Tak naprawdę to naj, na najbliższy czas nie mam, znaczy, tak naprawdę w tym roku to chyba nic więcej nie pojadę, bo tak jak mówiłem, tam miałem pewien kłopot zdrowotny. Eee, okazało się, że mam alergię na pszczoły i no trochę się boję dalej zapuszczać sam, bo jakby mnie pszczoła ugryzła, to jeszcze nie wiem, jak zareaguje organizm. Eee, liczę, że na przyszły rok będę wyleczony. Na pewno chciałbym pojechać drugi raz dookoła Polski, ale to chyba jest za dwa lata, jeśli dobrze pamiętam. Ale teraz, tak naprawdę teraz wybór jest duży tych, tych, tych maratonów. Jest Race Through Poland, który jest, roz... podoba mi się, bo on jest w podobnej formule jak Transcontinental.
Mhm. Tak.
Tam są też, nie ma wyznaczonej trasy, są punkty.
Są punkty.
To bardzo chciałbym pojechać. W tym, w tym roku był w bardzo trudnych warunkach, padał śnieg w ogóle, a to był początek maja, więc <laughs> tak, więc no to, to jak najbardziej jest na liście.
Ja śledziłem kropki i zdjęcia.
Co, co roku teraz też jest fragment maratonu dookoła Polski jechany, czyli jedna albo północ, południe, albo wschód, albo zachód.
Aha.
Więc to każdy ma tam około tysiąca kilometrów, niecałe. Ja jechałem ten górski odcinek cztery lata temu, więc chyba on w tym roku też będzie, bo one są co cztery lata się powtarzają. I to bardzo mi się podobało, bo to jednak przejechać góry całe polskie za jednym razem to robi wrażenie.
No robi wrażenie.
<laughs>
E, dziękuję ci bardzo. No, życzę, żeby ci się nie chciało spać na tych długich wyjazdach.
A dziękuję.
E, I, i żeby, no żeby była energia i żebyś się uporał z tymi problemami, które gdzieś tam się pojawiły. Mam nadzieję, że nie będą cię dyskwalifikowały. E, I dziękuję bardzo za rozmowę. I już dzisiaj zapraszam do kolejnego odcinka, w którym porozmawiamy o tym, jak szyć ciuchy. Dzięki za wysłuchanie odcinka. Zapraszam na stronę podcast rowerowy kropka p l. Tam możecie sobie kliknąć lajki, share, cuda niewidy. A oprócz tego ten odcinek jest dostępny w waszych telefonach na iTunes, w Spotify i w czymkolwiek słuchacie podcastów, jeżeli to lubicie. Dzięki za dzisiaj. Do usłyszenia za tydzień.